Ja się bardzo cieszę, że, e, że nam się udało, bo myślę, że to ciężki był nas turniej, grając tam gdzieś trzy dni przed razem i jakieś tam pierwsze treningi, jadąc na turniej, gdzieś tam może trochę się obawiałyśmy tego, ale fajnie, myślę, że do bardzo dobrej strony się pokazałyśmy. Na pewno e, dużej pewności siebie też nabrałyśmy, takiej pozytywnej e, przed tą Ligą Narodów. A jeżeli chodzi o M V P, no to się bardzo cieszę, ale no tak wyszło po prostu. Pewnie mieli komuś dać, to dali mi, no.
Skromność niesamowita. No dobra, ale jesteśmy w Opolu, zapominamy o Montreux. No jak to ma wyglądać?
Tak. No na razie trochę jak w iglu jest bardzo biało. <laughs> Jak to ma wyglądać? No myślę, że powinno dobrze, tak? Po tamtym roku gdzieś pewnie kibice zapamiętali, że grałyśmy fajne zawody. Te dwa turnieje w Polsce były naprawdę fajne. No więc pewnie tutaj też będą oczekiwać od nas tego samego, szczególnie po tym turnieju ostatnim. I więc gdzieś tam fajnie wygrywać, ale ta presja będzie rosła i na pewno my musimy sobie z tym poradzić, bo, bo będzie ona coraz większa, coraz będą większe imprezy, te docelowe. Nie mówię, że Liga Narodów nie jest docelową, ale jednak są jeszcze Mistrzostwa Europy, tak? Też bardzo szalenie ważna impreza i kwalifikacje, więc tej presji na pewno nie będzie mniej, tylko więcej.